Cześć, z tej strony Paweł Rawski. Witam Cię w drugim filmie promującym nową partię materiałów mojego produktu The Wolf Masterclass. Dwie ważne informacje, zanim przejdziemy do tego, co jest w tym filmie. Pierwsza jest taka, że jeżeli nie widziałeś wcześniejszego filmu, który wylądował na tym kanale, zdecydowanie polecam Ci to zrobić. Te dwa filmy są ze sobą naprawdę bardzo mocno powiązane i po prostu znacznie więcej wyciągniesz dla siebie, jeżeli obejrzysz je w takiej kolejności. Po drugie, jeżeli jeszcze tego nie robisz i jeżeli oglądasz ten film przed dziewiątego czerwca, bardzo serdecznie zapraszam Cię na specjalny trening online, który właśnie wtedy będę prowadził. Zapisy są na stronie live kropka paweł rawski kropka p l. siedem problemów współczesnego mężczyzny. Pokażę Wam, z jakimi trudnościami często się zmagamy, chociaż często nawet nie jesteśmy tego świadomi, oraz przede wszystkim powiem Wam, co samodzielnie możecie robić, żeby z tych trudności, z tych problemów samodzielnie zacząć wychodzić i zacząć się po prostu bardziej cieszyć życiem. Przechodząc do dzisiejszego materiału. Zauważyłeś, że często, mimo tego, że zrobiłeś coś w swoim życiu, osiągnąłeś coś, nad czym naprawdę długo pracowałeś i starałeś się, wkładałeś w to dużo energii, jednak gdy już to osiągasz, nie czujesz tego wewnętrznego spełnienia, nie czujesz tej wewnętrznej radości. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego tak jest? Jak to jest, że właśnie często potrafimy naprawdę wkładać ogrom energii w, w to, na czym nam naprawdę zależy, ale albo nam to nie wychodzi, bo gdzieś tam nieświadomie, nawet często tego nie dostrzegamy, ale to jest tak, jakbyśmy starali się dać siebie sto procent, ale wewnątrz ciągle mieli zaciśnięty, zaciągnięty hamulec ręczny i nawet nie wiedząc czemu, ciągle się sabotujemy i nie pozwalamy sobie na to, żeby w pełni czuć satysfakcję z życia, czuć tą radość i przede wszystkim czuć to spełnienie. Jeżeli kiedykolwiek chociaż przez moment się nad tym zastanawiałeś, albo jeżeli zastanawiasz się teraz, to dzisiejszy materiał myślę, że może Ci w tym bardzo, ale to bardzo mocno pomóc. Słuchając tego, co jest w tym filmie, zwracaj baczną uwagę na to, co będzie się pojawiać w Twoich myślach, jakie wspomnienia będą się pojawiać oraz przede wszystkim zwracaj uwagę na swoje uczucia, bo tylko i tylko wtedy możesz z tego materiału wyciągnąć naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo dla siebie. Ta zasada jest zasadą niewygodną, słuchajcie, ale jest jakby mocno uwalniająca. Wszyscy mieliśmy trudne dzieciństwo. Ta zasada dotyczy naszej przeszłości, a nie tego, co my w tym momencie robimy dalej tutaj.
No.
Chodzi o naszą przeszłość, że wszyscy mieliśmy, nie wiem, trudne, wpis tam co chcesz, bo jakby niezależnie od tego, co robili nasi rodzice, gdzieś popełnili błędy.
No.
I owszem, można to też odnieść do naszej przyszłości, że wiecie, my jako rodzice też będziemy popełniać jakieś błędy. Jednak im lepszą robotę zrobimy w sobie, tym lepszą, im lepszą dobierzemy partnerkę, która też może mieć ładnie rzeczy poogarniane w sobie, tym mniej błędów z naszego klanu rodzinnego pchniemy dalej w przód. Więc nasze trudności wcale nie muszą oznaczać trudności dalej w klanie rodzinnym. Cześć, Baza.
Dobra, wiem, co chodzi, chodzi o trudności rozwojowe, bo to coś zupełnie innego.
Dlatego mi bardziej chodzi o to, żebyśmy patrzyli na siebie. Też są trudności rozwoju jak najbardziej i to można jak najbardziej też tak rozwinąć, bo pewnie, że są.
Bo są ludzie, którzy mieli całkiem naprawdę spoko, fajne dzieciństwo, sami to mówią, ale i tak mają.
Daj mi ich na piętnaście minut.
Właśnie o tym mówię.
I nawet jak, wiesz, i mi nie chodzi o to, że Wiecie, każdy z nas miał trudne dzieciństwo, w którym było też cała masa dobra, jak najbardziej, które też nas ukształtowało. Jednak musimy patrzeć na inne rzeczy. Natomiast ja osobiście nie znam człowieka, który miałby na tyle szczęśliwe dzieciństwo, że dostałby wszystkie te możliwe wzorce, które były mu, które były mu potrzebne. O tak. To byłoby już naprawdę, to trzeba by było mieć dwójkę bardzo świadomych ludzi. Nie twierdzę też jednak, ale właśnie nie twierdzę też, że takie szczęśliwe dzieciństwo jest niemożliwe.
Nawet jeśli
Uważam, że jest możliwe, że jeżeli jedna i druga osoba jest naprawdę bardzo ogarnięta, oczywiście, biorąc pod uwagę fakt, że i tak będzie popełniać błędy jedno i drugie, ale dzieciństwo i w ogóle ten okres może być bardzo łagodny dla, dla, dla tej istoty. Tylko tu naprawdę trzeba mieć bardzo świadome jednostki. I z całym szacunkiem oczywiście naszych rodziców na tyle, na ile świadomi byli, wiecie, dla naszych rodziców sformułowanie można pracować nad przekonaniami jest abstrakcją często, wiecie. No, oczywiście, że nie dla wszystkich, bo już pewnie z niektórymi rozmawialiście, ale by dostęp do wiedzy wtedy, a teraz, no proszę was. Teraz wyciągasz telefon, nawet nie musisz pisać. Klikasz, mówisz i już jakby Google za ciebie szuka. <laughs> Nie? Wiecie, już żyjemy w takich czasach, że to jest abstrakcja, jaki jest dostęp do informacji. Ale i tak dalej gramy w Pokemony. <laughs> To jest pewien rodzaj absurdu w czasach, w jakich żyjemy, ale coś pokazuje. I teraz zobaczcie. To naturalne, że w pewnym momencie swojej drogi możesz poczuć silny żal lub złość w kierunku swoich rodziców. Żebyście to potraktowali właśnie w taki sposób, że to jest naturalne i normalne. Mówiłem wam o tym dzisiaj wcześniej, już, już gdzieś tam na początku, że to jest normą, że możemy ten żal gdzieś tam poczuć. Żal, często uraza, jak popatrzycie jeszcze w triady, które macie dalej później w skrypcie, to często tego jakby to jest naturalną rzeczą, która jest. I nie blokujcie tego, jeżeli ktoś się pojawi. Jednak nie chodzi o to, żeby tego nie blokować i wylewać na swoich rodziców. Nic z tych rzeczy. Chodzi o to, żeby zrobić z tym robotę. Bo im mniej będzie obwiniania twoich rodziców, tym lepiej. Dlatego też, im bardziej świadomym się stajesz, tym więcej pokładów akceptacji potrzebujesz. To jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli jesteś bardzo świadomą jednostką, to naprawdę potrzebujesz zaakceptować, że pewne rzeczy miały miejsce w taki, a inny sposób, że one cię ukształtowały. Wiecie, można być bardzo świadomym i wiedzieć, jak różne rzeczy na ciebie wpłynęły, ale jeżeli nie masz poziomu akceptacji w kierunku swoich rodziców i w kierunku także innych osób, które były we wczesnych latach dzieciństwa, to możesz w ich kierunku czuć jeszcze większą złość, frustrację i niesprawiedliwość i tak dalej. Dlatego też zawsze pamiętaj, nie jest twoją winą, że twoje dzieciństwo wyglądało tak, a nie inaczej. To nie jest też wina twoich rodziców. Nie chodzi o ich jakiekolwiek usprawiedliwianie, ale też, wiecie, nam jest łatwo, w sensie z jednej strony nam, dzieciom, może być łatwo osądzać naszych rodziców, bo my myślimy, nie dałeś mi X, Y, Z, zgadza się? Ale nie mamy bladego pojęcia, co to człowiek miał wtedy w swojej głowie, wiesz. Nie jesteśmy, nie wiemy tego. I dlatego jak porozmawiacie na ten temat, o Jezu, jakie tam są informacje, słuchajcie. Nam się wydaje, że nie wiem, że może tak być, że przykładowo będziecie obwiniać swojego ojca, że go... Zobaczcie, czy wasz ojciec był obecny, kiedy wy dorastaliście we wczesnych latach dzieciństwa? Był obecny w domu w ogóle? Wiecie, to trochę, ta, trochę takich wygodnych pytań. Czy bawiłeś się z ojcem, grałeś z nim w piłkę? Czy była zdrowa rywalizacja? Czy twój tata nauczył cię takich rzeczy w ogóle?
Jak byłem nastolatkiem, to w sumie to zanikło gdzieś.
No właśnie. Czy przytulałeś się ze swoim tatą? Czy to było naturalne okazywanie rodzaju emocji? Czy śmiałeś się z nim? Czy mogłeś przyjść do swojego taty i powiedzieć, tato, mam problem, pomóż mi? Czy go po prostu fizycznie nie było? Część ludzi miała ten dostęp, większość jednak nie. Na ten temat jest książka Męskość, między innymi i Zdradzony przez ojca. Też ją macie na końcu w skrypcie. Teraz zobaczcie, można obwiniać swojego tatę, że jego nie było, ale nie wiemy, czy twój tata przykładowo nie miał silnych stresów związanych z tym, że być może, fuck, urodził mi się syn. Ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić, bo mój tata nie nauczył mnie, jak sobie radzić z tym. Wiecie. I często rozmowa z ojcem może być o tyle głęboka i o tyle mocna, że jak się, jak wiesz, jak usłyszysz od niego, że on sam w pewnych momentach czuł się bardzo bezradny i nie wiedział, co zrobić. Uhu, hu, hu, hu. To jest, no wiecie, to zrozumienie wtedy nie jest przez umysł, tylko jest przez serce. Coś, czego nie uważam, że trzeba doświadczyć, ale zdecydowanie warto jest. Nam jest łatwo mówić, że jego nie było, że to, że tamto, ale wiecie, często mężczyzna dlaczego dziko pracuje? Chce w ten sposób pokazać, że dba i, i się troszczy. Wielu ludzi wcześniej po prostu nie wiedziało, że jeżeli jego fizycznie nie ma, to jakby pewne wzorce nie są puszczone w odpowiedni sposób dalej. Niezależnie od tego, czy to jest syn, czy to jest córka. Jakby fizyczny jego brak wpływa bezpośrednio na psychikę. Ludzie tego nie wiedzieli. No właśnie, nie ma tej szklanki, o której mówiłem wcześniej. Wiecie, ludzie tego nie wiedzieli. Mało tego, słuchajcie. Dzisiaj dalej ta wiedza nie jest wcale taką popularną i tożsamą i taką naturalną wiedzą. Jest mało ludzi, którzy są naprawdę świadomymi rodzicami, chociaż i tak na szczęście jest ich coraz więcej i to jest super. Wiecie, dla mnie to jest zawsze jedną z moich motywacji jest to, żeby jak najwięcej mężczyzn było jak najbardziej świadomych i kobiet także, bo wiecie, ja w tym momencie jeszcze nie mam dziecka, z tego co wiem. Ale jeżeli miałbym dziecko, no to moje dziecko będzie się wychowywać w gronie innych ludzi. Teraz może zrobić świetną robotę w swoim domu. Ale to dziecko kiedyś pójdzie też do rówieśników. Ja bym chciał, żeby te następne pokolenia były jak najbardziej świadome. Łapiecie? Jest taka... To jest fajne przedłużenie motywacji swojej wewnętrznej do tego, żeby ewentualnie działać naprawdę głębiej, więc nigdy ich nie obwiniajcie. Sposób, w jaki rodzice traktowali ciebie, kształtował twój główny, najgłębiej zakorzeniony sposób patrzenia na świat. Czy to jest wygodne? Dla mnie w ogóle pogodzenie się z tym to było rzeczą bardzo, bardzo niewygodną, żeby naprawdę poczuć z tym absolutny luz. Innymi słowy, popatrzcie na to w ten sposób. Jak twój tata traktował twoją mamę, jak twoja mama traktowała twojego tatę przy tobie? Albo nawet nie przy tobie, ale to o tym wiedziałeś. Jak, jak to wyglądało?
Moi to się tłukli.
Tam było tłuczenie, u innych też często. Z jednej strony to jest bardzo ciekawe, jak sobie człowiek nawet pomyśli o tym, że twoi rodzice, wiecie, miecie sobie obraz, teraz nawet przywołać go w głowie i pomyśleć o tym, że twoi rodzice są ze sobą blisko, fizycznie blisko, całują się na przykład, okazują sobie tą bliskość. I dla wielu osób, wiecie, tam jest zgrzyt. Zobaczcie, jak my jesteśmy od tego odłączeni. W sumie, wiecie, no gdyby nie to, że oni się połączyli, no to nie byłoby nas tutaj, nie? I to, wiecie, to jak oni traktowali siebie, to jest jedno, ale te wszystkie wzorce, to jest naprawdę to... Ja kiedyś się bardzo mocno buntowałem i twierdziłem, nie, to może wcale to nie jest tak. I wiecie, szukałem z różnych stron, różnych informacji, ale im więcej bym nie szukał, naprawdę różnych metodologii, czytając naprawdę bardzo różną literaturę. Serio, to ma tak bezpośredni wpływ na nas, że to się w głowie nie mieści. Jednak na szczęście to, co było w twoich wczesnych latach dzieciństwa, nie jest jakimś przeznaczeniem dla ciebie. To można ogarnąć. To, to wymaga oczywiście chęci i to dużej pracy. Więc jeżeli we wczesnych latach dzieciństwa brakowało z ich strony akceptacji, troski, wsparcia, miłości, wstaw tutaj co chcesz, może się to przerodzić w bardzo silne, nieświadome pragnienie, by zaspokoić ten brak. To mogą być bardzo różne rzeczy. W zależności od tego, i tutaj właśnie dlatego warto spłacić w siebie, jakie, jakich ty rzeczy nie miałeś. Mogłeś mieć uwagę, tylko pytanie, jaka to była uwaga? Czy była dlatego, że nie wiem, rozpieprzyłeś żyrandol i robi, nauczyłeś się we wczesnych latach, że jak niszczysz fizycznie lub jak jesteś, wiesz, chodzącą destrukcją, to masz uwagę. Ale to nie była ta uwaga zbudowana na trosce raczej, nie? I teraz, starając się zadośćuczynić sobie, sobie w świecie materialnym, nie zaspokoić swojego wewnętrznego braku. I to, co wspomniałem wcześniej, no, Gilbert to bardzo często powtarza, to jest fajny, fajny slogan, <laughs> zawsze jest czas, by mieć szczęśliwe dzieciństwo. I popatrzcie, to jest bardzo przykładowy oczywiście rysunek, który tutaj macie. To jest bardzo przykładowy i nie znaczy, że teraz jeżeli nie miałeś uwagi, to zawsze masz silne przywiązanie do opinii innych ludzi. To jest możliwa konsekwencja. Natomiast um, to jest to, co tutaj wypisałem, to nie jest jakaś moja fanaberia, że mi się tak wydaje, tylko to jest wniosek pracy z, no, z setkami już osób. I teraz popatrzcie, jeżeli ktoś na przykład nie ma uwagi, czyli jest silny brak, czuje, że moi rodzice nie dają mi uwagi. Taki ktoś może, może w sobie wytworzyć taką osobowość, taką część swojej osobowości, że teraz w świecie fizycznym będę zabiegał o uwagę innych. Patrzcie, podziwiajcie, przyklaskujcie, nie? Chcę być w świetle reflektorów. Im większa, wiecie, sława, fame, tym lepiej. I teraz to może być tak zwane parcie na szkło, to może być tak zwany rys narcystyczny, to może być silna osobowość nawet narcystyczna, co już jest naprawdę bardzo dosyć dużym zaburzeniem. Może być, wcale nie musi, ale często jest to wręcz aż zaburzeniem. Często to może być osoba, która uwielbia, kiedy kobiety są koło niego, albo nawet jeżeli kobiet nie ma, to jednak Jest, wiecie, podziw ze strony kobiet, bo kiedyś nie było tej uwagi. Tak samo z drugiej strony. Nie wiem, kobiety mogą mieć tak, że jeżeli jest wianuszek mężczyzn, nie wiem, czy znacie takie kobiety, to jest, to jest bardzo ciekawy, um, nie lubię tego określenia, typ kobiet, które mają koło siebie wianuszek mężczyzn, takich orbiterów, że na jeden telefon ten przyleci i zrobi to, na jeden telefon ten przyleci i zrobi tamto. Nie ma zakupów, są zakupy. Nie mam samochodu, ten mi dał samochód, wiecie, tego typu rzeczy. Są kobiety, które mają koło siebie wianuszek takich mężczyzn i często to są naprawdę świetni faceci, bardzo ogarniający się w życiu, fajni, co prawda wkręcili się w nieodpowiednią kobietę, bo to bardzo szkodliwe jest, ale ta kobieta ma bardzo duży problem ze stworzeniem głębokiej, intymnej relacji. Jak myślicie, dlaczego?
Nie miała wagi ojca.
Na przykład.
Moja siostra.
Wzorców.
Bo brak tej uwagi jest jakby, jest potrzeba, która jest ciągle w jakiś sposób zaspokojona, ale nie w zbyt odpowiedni sposób. To jest na przykład uwaga, troska, tworzenie relacji, które, w których jedna ze stron kontroluje drugą. Często, to, to jest bardzo, to bardzo często widziałem. Jeżeli jest brak pod tytułem brak troski ze strony rodziców, to albo ja będę nagminnie kontrolował moich partnerów, albo będę wchodził w takie relacje, by być nagminnie kontrolowanym. I to się również tyczy mężczyzn. Są mężczyźni, którzy również są tak kontrolowani przez swoje partnerki, że to się w głowie nie mieści. Wiesz, jak to jest czwarty, piąty, szósty taki związek, to to nigdy nie jest przypadek. Na poziomie nieświadomym dobrałeś sobie taką, a nie inną osobę. Akceptacja, nadmierna chęć bycia podziwianym, bardzo często zrozumienie, tendencja do posiadania racji za wszelką, za wszelką cenę. Mieliście w ogóle tak, że, zobaczcie, czy rozmawialiście ze swoimi rodzicami o waszych trudnościach w ogóle? Czy czułeś się zrozumiany komunikacyjnie? Nie tylko ze strony taty, ale także ze strony mamy. Czy czułeś, czy w ogóle mogłeś, wiecie, bo jak ja, ja, ja kiedyś jeszcze nie zajmowałem się takimi rzeczami, jak dowiedziałem się, że gdzieś tam moja znajoma siada ze swoimi rodzicami, siadają we trójkę i oni po prostu rozmawiają, co u nich. Ja, ja myślałem, czekaj, ale to, nie wiem, szlaban ci wtedy zawsze dają, czy wiecie, i tylko takie, tylko metoda kar mi się pojawiała w głowie, nie? Chociaż akurat moi rodzice, żeby było śmiesznie, nie, nie karali mnie w ten sposób, ale ja miałem takie aspekty w głowie. Dla mnie to był w ogóle what the fuck. A z drugiej strony zobaczcie, jakie to jest, z jednej strony, jak się jest już na pewnym poziomie świadomości, jakie to jest oczywiste, że jak masz, no teraz wyobraźcie sobie, że ty masz koło siebie świetną partnerkę i masz dziecko. Co robisz, jak przyjdzie do ciebie twój syn albo twoja córka i powie, tato, mam problem. Co robisz w pierwszej kolejności? Jak, jak myślisz, co byś zrobił, wiadomo, oprócz was, panowie, nie? Co robicie? Czy raczej powiesz, nie, nie, słuchaj, bo ja Facebooka teraz muszę sprawdzić. Lajki tutaj, wiesz, komentarze ogarniam. Albo być może nawet jak to będzie ważny biznes, teraz nie mam dla ciebie czasu, bo coś tam. Czy raczej jeżeli usłyszysz i poczujesz, że to nie jest problem w stylu, nie wiem, zabawka się zepsuła, chociaż czasami nawet ta zabawka jest jakby całym światem tego dziecka w tym momencie, ale jak usłyszysz coś takiego, no to panowie, co byście zrobili?
To jest momentalne przekierowanie.
Jakby właśnie nie ma.
Nie ma, nie ma nic ważniejszego w tym momencie.
Łapiecie? I tylko teraz zobaczcie. Skąd w nas jest jakby już ta pewność, że w tym momencie fuck, nie ma nic innego. Z naszych własnych ran. Bo wiemy, jak to wpłynęło na nas. I teraz znowu, gdyby nie te rany, to moglibyśmy nie mieć sobie tej pewności. No więc i w pewnym sensie z tej może ciemnej strony mocy, ale to zawdzięczamy naszemu dzieciństwu i to zawdzięczamy naszym rodzicom, a także nie tylko rodzicom, ale całemu klanu rodzinnemu. Okay? Mówię o tym dlatego, żeby naprawdę bardzo mocno zwracać na to uwagę, bo ta złość, smutek, żale, wszystko będzie się pojawiać. No i teraz pytanie, słuchajcie. Jakie braki występowały u was? I teraz, owszem, w pierwszej kolejności, we wczesnych latach dzieciństwa, ale patrzcie na to też w tym momencie. Media społecznościowe zaspokajają kolosalne braki. Ludzie nie potrafią się komunikować ze sobą, znaczy, no w pewnym sensie tak, nie potrafią się komunikować, nie potrafią, nie potrafią tworzyć głębokich, intymnych relacji. A to jest nasz, wiecie, my jako gatunek jesteśmy stworzeni tak, żeby żyć w grupach. Nie jako outsider, gdzie jestem gdzieś tam. A w pewnym sensie to, że ty jesteś w zaciszu swojego domu, czy gdziekolwiek tam indziej, jesteś przed swoim komputerem i nie wiem, z kimś piszesz na czacie. Owszem, ta potrzeba w pewnym sensie jest zaspokojona, ale ona jest zaspokojona jakieś pięć procent tego, co naprawdę potrzebujesz. Też jako gatunek jesteśmy tak skonstruowani, że my potrzebujemy fizycznej też bliskości. Akurat my mężczyźni, żeby było jeszcze śmieszniej, potrzebujemy więcej dotyku niż kobiety we wczesnych latach dzieciństwa. Ja jak kiedyś właśnie zobaczyłem różne pytania w różnych materiałach, czy kiedykolwiek, nie wiem, twój ojciec cię przytulał, czy coś. Ja mam kilka takich skrawków w pamięci. Mówię, ja pierdolę. Ale co za koncept. Ale od razu później zrozumiałem, dlaczego ja we wczesnych latach dzieciństwa ja się nie kumplowałem z facetami, ja się nie kumplowałem z chłopakami. Ja dobrze żyłem z dziewczynami. Bo jeżeli w twoim, przykładowo, jeżeli w twoim dzieciństwie nie było ojca, nie było tej energii męskiej, to możesz nie mieć zaufania do tego, co jest męskie. Możesz nie ufać, bo nie wiesz, nie wiesz jak obcować z tą energią, nie zostałeś tego nauczony. Tu, tu możliwości jest bardzo, ale to bardzo dużo. Tak samo, jeżeli nie było na przykład mamy, to możesz nie mieć zaufania do tego, co kobiece. To jest, możliwości jest zawsze bardzo, ale to bardzo dużo. Nie tylko to, co jest w triadach, ale generalnie. Więc chociażby media społecznościowe teraz, jakie, jeżeli jesteście od czegoś na przykład silnie uzależnieni, czujecie, że wam to nie służy, teraz jakie tam są braki? To jest dopiero głębia wtedy pracy. No zobacz, jeżeli prosty case z tym Facebookiem chociażby, czy w ogóle z mediami społecznościowymi, jeżeli spotykałbyś się z ludźmi, to nie miałbyś czasu siedzieć w telefonie. Jeżeli spotykasz się z ludźmi i wiesz, robisz coś angażującego, fajnego dla jednej i drugiej strony, to wiesz, to spotkanie, jeżeli spotkanie jest fajne, nie sięgasz po ten telefon w ogóle, bo jakby cię to nie interesuje, nie ma tego. Ten, ten świat wtedy nie istnieje, bo ten świat jest tu, z tym człowiekiem, na żywo. Nie?
Tak samo, zobaczcie, inne bardzo ciekawe, temat tabu w dużej mierze, chociaż to jest temat tabu, dlatego że trudno mi jest zrobić treści na ten temat, bo Facebook wszystkim, Facebook wiele rzeczy blokuje. Dlaczego dzisiaj mężczyźni są tak bardzo uzależnieni od filmów pornograficznych, a jeżeli są uzależnieni od filmów pornograficznych, to co za tym idzie od razu także od masturbacji? Ile czasu, jak mieliście wcześniej fajną partnerkę w swoim życiu, ile was to energii kosztowało?
No dużo.
Ile musiałeś, wiesz, ogarnąć sobie, ile w ogóle czasu musiałeś poświęcić na fajne spotkanie, na to, żeby się postarać, żeby zagadać w fajny sposób, żeby w ogóle spędzić fajnie ten czas, po prostu być takim, jakim byłeś, tym gościem, żeby była fajna relacja. To wymaga energii. A ile energii wymaga tworzenie kompa, czy tam zapłacenie za, za internet oczywiście, ale tworzenie kompa, włączenie telefonu, wpisanie co chcesz i na kilka pstryknięć palcem. Masz każdą opcję, masz azjatki, mulatki, masz trójkąty, czworokąty, orgie, co chcesz, masz. Jeszcze na dodatek możesz mieć tyle tego wszystkiego, bez wkładania jakiejkolwiek energii, że ilość dopaminy, jaką tworzy wtedy mózg, jest kolosalna. Dlatego zobaczcie, że zazwyczaj jak się ogląda film pornograficzny, to nie jest tak, jak było kilka lat temu, że wystarczyła gazetka, nie? Oczywiście ja wiem, no wy przecież nie czytacie, nie? I nie czytaliście. A kiedyś zazwyczaj to była jakaś gazeta i tam było, nie wiem, zdjęcie, człowiek się tym potrafił na maksa zajarać. Teraz jest plejada w ogóle całych filmów otworzona i człowiek sobie przeskakuje pomiędzy nimi. I to potrafi kolosalnie uzależniać. Mało tego, w Japonii, Japonii czy Chinach, nie pamiętam, zaczynają już testować taki świat wirtualny, że zakładasz sobie okulary, podłączają ci różne, całą masę rzeczy do, do ciała, klikasz sobie, wybierasz sobie jakąś tam gwiazdę porno, oczywiście płacisz za to i ona z tobą rzekomo uprawia seks, bo już masz takie stymulanty na całe ciało, że czujesz coś podobnego. Słuchajcie, mnie to przeraża, bo jak coś takiego wejdzie, ja pierdolę.
Będziemy niezależnymi mężczyznami.
To, to, będzie, to nie będziemy za bardzo mężczyznami, bo część ludzi będzie siedzieć w domu, żreć chipsy, chlać piwo, w sensie nie twierdzę, że jedzenie chipsów czy chlanie piwa czasami jest złe, ale ktoś zamiast ogarnąć siebie, żeby być fajnym człowiekiem, to będzie sobie klikał, nie robił nic i będzie uprawiał seks z gwiazdami porno, które nie ma, to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, z wymianą energii w ogóle, jaka jest w głębokim, intymnym stosunku. Tylko jest, wiecie, pustym strzelaniem w nie wiadomo gdzie. Łapiecie? Wiecie, to są dopiero uzależnienia. I teraz patrzcie, jakie tam są braki, jak myślicie. Między innymi bliskość, nieumiejętność budowania tej bliskiej, głębokiej relacji i nieumiejętność otworzenia się przed człowiekiem, dlatego że kiedyś nie byliśmy nauczeni w ogóle tego. Tam, tam może być cała plejada rzeczy. Więc teraz pytanie, z czym ty się w twoim życiu borykasz, jaki tam jest brak i jakie zadośćuczynienie sobie robisz? I poświęć na to kilka chwil, żeby to sobie samemu rozrysować. Jak to wygląda u ciebie? Jaki jest brak?
I ewentualnie w co uciekasz? Gdzie robisz górkę? Czemu robisz górkę? Słuchajcie, na to człowiek jak popatrzy, to naprawdę czasami hu, hu, hu. Jeżeli oglądałeś ten materiał uważnie, to na pewno pojawiły się w tobie pewne wspomnienia, być może nawet pojawiły się w tobie pewne silne odczucia. A być może właśnie zdałeś sobie z tego sprawę, że we wczesnych latach dzieciństwa, gdzieś w twojej przeszłości były pewne braki, które naprawdę bardzo mocno cię ukształtowały. Napisz proszę w komentarzach, co ty dostrzegłeś dzięki temu materiałowi, co ten materiał tobie pomógł uzmysłowić. Naprawdę jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, jakie są twoje wnioski. Zależy mi na tym, żebyś naprawdę dobrze zrozumiał ten materiał. To naturalne i normalne, że być może odczuwasz pewien brak w sobie lub zdałeś sobie z niego sprawę. To jest naturalne i normalne. Każdy z nas w sobie ma pewne tego typu odczucia, tylko problem polega na tym, że często nie wiemy, co z tym robić i każdy w jakiś sposób sobie z tym radzi. Tylko że często, pomimo tego, że mamy pewną potrzebę, możemy ją zaspokajać w nieodpowiedni sposób, czyli taki, który nie daje nam właśnie tej wewnętrznej radości, wewnętrznego spełnienia. Przede wszystkim czujemy się z tym nieodpowiednio, nie czujemy się z tym dobrze. Jeżeli właśnie chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób lepiej zaspokajać takie braki, lepiej zaspokajać pewne potrzeby, które bardzo często są na poziomie nieświadomym, zdecydowanie polecam Ci być na webinarze, który poprowadzę dziewiątego czerwca o godzinie dwudziestej. Zapis na stronie live kropka paweł rawski kropka p l. Zapisz się czym prędzej, widzimy się na tym wydarzeniu. Jak zawsze, dzięki, że zobaczyłeś ten materiał do końca i jak zawsze, do następnego.